No i siemano, w poniedziałek rano właśnie tutaj wchodzę do warsztatu, bo w weekend mnie nie było w domu. Ja pierdzielę, co tu się od Janie Pawliło? Dosłownie zapaliłem te uchwyty. To ja jeszcze jeden dzień i wypierdolę na śmietnik wszystkie. To jest ten nowszy, a tamten starszy to też się rozwalał, także szkoda zdrowia. Skąd tu, tu kurwa olej cieknie ciurkiem? Z hydrostatu? Z rozdzielacza? Co tu się od Janie Pawliło? Ja pierdolę, jaka kałuża oleju. Z siłownika? Nie, przecież siłownik jest świeżo zregenerowany. Chyba że nie dokręciłem mufek i co? Zassałby się przez rozdzielacz? O Boziu, Boziu, miałem składać z kalmara, a teraz idę wycierać. O, tu jest kawał szmaty. Niech pije olej i zaraz pójdzie do wyrzucenia. Ale skąd to kurwa naciekło? Tu jest mokre coś, patrzę. Zaraz biorę latarkę i szukam. Dzień dobry, siemano, w piąteczek o ósmej rano. Przyszedłem wam nagrać odcinek, bo tata walczy z ciągnikami, a ja drugi czy trzeci dzień leżę chory. Ale tak na szybkości przyszedłem, żeby coś nagrać, coś pokazać, co, co tu się wyprawia w tym czasie. Yy, skrzynia od Skalmara jest już praktycznie tutaj była złożona już dawno. Tutaj się udało zrobić ten wałek, założona taśma, założone wszystkie rurki, ciemno tu jak założony nowy bęben, wszystko skompletowane, poskładane w tym wszystkim fińskim wzmacniaczu. Na ten moment tata walczy z Zetorem. Tutaj znajomy na szybkości przyciągnął sobie Zetorka, nie wiem to jest, co to jest tam siedemdziesiąt dwa czterdzieści pięć czy coś takiego.
Skończył żywot.
To coś zastukało w silniku, Zetor zakończył żywot. I chłopaki sami zdjęli głowicę i przyprowadzili do nas. Nie dokończyli roboty. A tu jest ten tłok, jest, to jest ten.
Nie.
Tu nie było w ogóle pierścienia?
Na wszystkich są pierścienie popisane.
<clears throat> Tu w ogóle nie było pierścienia?
Nie. A na wszystkich tłokach są walnięte.
Taka dziura jest wypalona w tłoku. To raz. Na wszystkich tłokach poza tym pierścienie są też uszkodzone. I pogięło laski w głowicach. A ja wiem, czemu pogięło laski. Tutaj tulejka wypadła z korby.
No.
A, on dostał luzu na tulejce i walił po zaworach.
Tak.
Bo tu są odciśnięte, ale tu są kawałki pierścieni. One chyba tędy przez dziurę w tłoku zostały wygniecione. Głowice są w regeneracji na szybkości, bo to ciągnik z turem przy krowach codziennie robi. Sięgnę tam jakoś zobaczyć te przeciwwagi.
Weź delikatnie zaraz, to trzeba wrócić wałem, bo i tak w dół mi potrzebny.
No.
Zapasek weź w wiatraku, naciągaj pomału tą stronę i obrócisz, bo się lekko obraca.
A dobra, wsadzę tutaj rękę.
Tylko pomału, żeby wtedy przeciwwagi przyjdą. A ja muszę zaraz wziąć jakiś nowy.
Ale lekko chodzi, kompresji nie ma.
Nie, cylindry to jeszcze tam, ale...
Cylindry nie są najgorsze, no ale jak już zamówione są.
Ale są porysowane.
Ja się jakoś tu położę. Jak mi się uda.
Uj, marna robota tak.
Marna robota do góry nogami robić, no ale... Ale... Że to, że zdjąć przód i to wszystko, to trzy dni dłużej zejdzie. I tata przy zdejmowaniu korbowodu zauważył, że... Patrzcie.
Jakby się poluzowały. Nie wiem, czy jak, jak stopy zdejmę, czy to dokręcę.
Obydwie? O kur... Bo tu jest na tych takich...
Rozpierający chyba.
No, tam są śruby rozpierające.
To czy one ruszą?
A ile one ruszą? A?
No to trzeba będzie zdjąć silnik.
No, bo ogólnie wał jest ładny, ale jeżeli tego nie dokręcimy, to ja nie złożę silnika, bo to kurwa szkoda naszej pracy silnika. Także... Także jest kolorowo. On ma tylko dwie, czy po tamtej stronie też są dwie?
Nie, tylko dwie na środku.
Nie, na brzegach są jeszcze.
A na samym brzegu.
Też są luźne.
Też?
Tak. Obróć, ta jest i luźna od sprzęgła.
Zaraz zdejmę pompę i zobaczę.
A tu za pom- a, pompy nie odkręci śruby, bo wał.
Obrobiona pompa jest.
Aha.
Śruba przy pompie.
Nie dość, że obrobiono, to jeszcze zahacza szpilkę o wał. Obrócisz delikatnie, a zobaczę tą brzeżną, jak już tu leżę. Póki mi olej kapie do oczu.
Ja wczoraj miałem pełne oczy ole.
No.
Czekaj.
Jak już tak, to ja już... Ale ogólnie stan czopów wału jest idealny.
Nie wiem. Nie, wał jest, panewki nietknięte.
Nie no, oni oleje wszystko...
On ciśnienie miał, ale...
O, dobra, czekaj. Dziękuję. Wszystkie cztery są...
Ale ja... Kurwa, trzeba będzie wziąć silnik.
Wszystkie cztery są luźne.
Ja pier papier.
Powodzenia, wyjąć silnik. O Jezu, w Zetorze z turem i z przednim napędem. To więcej patologii niż to warte.
No chłodnica won, filtry won.
Ajajajajaj.
Dobra, tu przed warsztatem w międzyczasie następny ciągnik wczoraj zjechał na bazę. Jest tutaj trzydziestka, w której rok temu? Kiedy robiliśmy remont silnika? Rok temu chyba. W zeszłym roku albo wczesną wiosną. Trzydziestka zrobiła ileś motogodzin, przyjechała na taki przegląd tam olejki, filtry, regulacja zaworów po iluś motogodzinach. Ogólnie klient zadowolony i przy okazji przywiózł mi klient po drodze, że jechał trzydziestką rozrzutnik. Jest to radziecki P T S chyba, czy P T U cztery. A w rozrzutniku jest do zrobienia wał na, do tyłu, bo się niestety rura poddała, po iluś latach przegniła i zmyliło rurę. Także będzie dorabiany. I co? No i pewnie od poniedziałku z tym ruszę, jak tylko trochę się wyzdrowieje i tyle. Także na razie tu jeszcze jest na przyczepie przyczepka, ale to już temat nie, nie filmowy, że tak powiem. No i na górce stoją ciągniki leśne, plus stoi kolejny pacjent do warsztatu i jeszcze jeden pacjent, który wyjechał i wrócił. Tu jest pacjent, którego ostatnio poskładaliśmy. Klient odebrał ciągnik, wsiadł, pojechał do domu. Po przejechaniu, ja wiem, czternastu piętnastu kilometrów wrócili do mnie, bo... Bo co? Gdzieś tu nie będzie widać. Tu jest zażygany olejem. Tu gdzieś pękła główna rurka do filtra. I zostało stwierdzone, że to jest reklamacja, moja wina i ciągnik odprowadzili mi z powrotem. A że ja jestem chory, to na razie ciągnik stoi, czeka czternaście dni na rozpatrzenie gwarancji. Dobra, siemano, poniedziałek rano, to kończymy temat odcinka. Podjechałem na szybkości, mówię, zmienię tą rurkę. Zmienię rurkę na szybkości od mikropompki. Jak tu ciut nie trzeba unieść kabinę i rozpuławiać. No ale dobra, ja się zachowam honorowo, rurka pękła po naprawie. To nie jest moja wina, ale ja rurkę zmienię. Niech mają, niech się odczepią, żeby nie było, że ja coś źle zrobiłem. Także ja to zrobię. Tata w tym czasie w Zetorze z szybkiej naprawy zrobiła się kapitalka, tak?
Tak.
Miało być sprawdzenie, czemu jest tłok wypalony, a było tak jak pokazywałem chyba w poprzednim wejściu te luźne przeciwwagi i pomimo zdjęcia stopy głównej, jednej czy dwóch, nie da się dokręcić przeciwwag porządnie.
Tego się dobrze nie dokręci.
Także niestety trzeba zdjąć przedni napęd, trzeba wyjąć silnik, wyjąć wał, wał na stole, wtedy trzeba to rozkręcić, jeszcze raz zaznaczyć, wyjąć albo śruby czy się na gwintach nie wyklepane, na klej wkręcić, pozaginać.
Trzeba wyjąć wał. No właśnie o to chodzi.
No a że Zetor jest sturem i Zetor to jest Zetor, to jest, żeby wyjąć silnik, patologia warsztatowa tak zwana i trzeba rozbierania dwa dni.
To jest. To jest Zetor.
Tata teraz zaraz zdejmie most. Ja to żółtą czwórkę naprawię, wjadę tu widłakiem, zabierzemy most i wtedy silnik dopiero pójdzie na stół.
No to.
A tu żeby wyjąć silnik trzeba zdjąć chyba lagi, bo nie dojdziesz do śrub. Także super miło i przyjemnie, chyba że zdejmiemy zbiornik, jakoś sięgniemy. No i miałem składać z Kalmara, no ale widzicie, przez te wszystkie spiętrzenie robót nie ma czasu, także ogarniam to, żeby tego już wygnać z powrotem na dobre stąd i następne bierzemy.
Dobra, powiem wam, jakieś dwie godziny później udało się. Stara rurka wyjęta. O, tak normalnie strzeliła, jakby ją żyletką obciął. Także ją tu wrzucam. Ciężko było, trzeba było unieść kabinę, trzeba było zdjąć podstawę filtra, żeby i nowej nie pogiąć. Starą to pół biedy, bo przyczepiłem, się śmieję, liną i wyciągnąłem. A, a nową włożyć, żeby nie pogiąć, to jest zabawa, ciutne dwie godziny zabawy. A czemu nie świeci lampka w wózku? Halo? O, świeci. Teraz mogę go odpalić, odjechać, tylko tyle, że raz, że on nie ma wody, a dwa oleju w skrzyni. Ale to sobie klienci będą chcieli zabrać, to przywiozą olej. Także ja go tylko odstawiam i gotowe. Oleju patrzyłem tam, na szczęście minimum nawet nie sięga, także, także jest git, prawie. <laughs> Gdzieś go zaraz wywalimy tutaj do odbioru. Zobaczymy, czy nie sika nigdzie olej. I bierzemy się za następny, bo czas goni. Tu nie kapie. Tu też, a tu woda. Dobra, jest. Woda ze zbiornika spływa, bo to była tu chyba woda. A, tutaj, dobra. Gotowy. Jako że tamten gotowy, to w międzyczasie cofnę, wyjmę ten wał z rozrzutnika. Wtedy będę mógł go zawieźć do tokarza do dorobienia nowego, bo patrzyłem, że tego długiego wału za cholery nigdzie nie idzie dostać do ruskiego. Także cofnę, wyciągam wał, do tokarza zawiozę i będzie git.